Sponsorem tego odcinka jest firma Minimax dwa zero, kultowe miejsce w nowej odsłonie. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Mam w pamięci taki zremasterowany materiał z dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy w ratuszu siedzą panowie, głównie panowie, w pańskim gabinecie ówczesnym. Jest tam posadowiony sztab kryzysowy, jest powódź. Co się rzuca na tym filmie i co jest charakterystyczne, nie ma tam jednego komputera. Syndrom czasów. Jest trzydzieści lat później, komputerów mamy bardzo dużo, mamy nawet sztuczną inteligencję, ale obawiam się, że w kwestii obronności, obrony cywilnej jesteśmy chyba w tym samym punkcie.
To jest trudne pytanie, bo trzydzieści lat temu były zupełnie inne warunki. Jak sama Pani powiedziała, nie było komputerów. Myśmy pracowali wtedy generalnie na mapach, ale w tamtym czasie zamiast komputerów była gigantyczna wiedza.
Na ile dzisiaj samorządy przygotowane są na różne sytuacje kryzysowe? Mam na myśli konflikt zbrojny, sytuacje jakieś z żywiołami albo...
Hiszpański blackout.
No właśnie.
Nie są przygotowane. To jest jednoznaczne stwierdzenie. Nie są przygotowane na sytuacje kryzysowe, a już szczególnie nie są przygotowane na wybuch jakiegokolwiek konfliktu zbrojnego.
Co powinny zrobić? No bo mamy ustawę, która weszła w życie pierwszego stycznia dwudziestego piątego roku, ustawę o obronie cywilnej, na mocy której każdy wójt, burmistrz, prezydent miasta musi dokonać takiej inwentaryzacji, przeprowadzić ją do końca roku, zaraportować wyżej, czyli tak, ustalić miejsca schronienia, ewakuacji, e, zabezpieczenia na trzy dni, dobrze ja pamiętam?
Schronienia, tak, trzy dni wodę i żywność, no i leki.
Na trzy dni. Żywność, dostęp do leków, dostęp do opieki zdrowotnej, tak? No to jest masa rzeczy. Nic z tego jeszcze fizycznie nie mamy.
Problem jest taki, że od dwudziestego drugiego roku, kiedy skończyła obowiązywać ustawa o obronie cywilnej, poprzednia ustawa o obronie cywilnej, przez pięć lat praktycznie rzecz biorąc nie było nic. I ta obrona cywilna była no, wydumana zupełnie i to było wszystko realizowane na zasadzie pospolitego ruszenia.
Mhm.
Dzisiaj w sytuacji konfliktów zbrojnych na całym świecie no jest to ustawa, która może dać szansę, podkreślam, może dać szansę na razie tylko, na zbudowanie obrony cywilnej na przyzwoitym poziomie. Czy to będzie? Nie wiem, bo zadań jest tak dużo, a podejście samorządów jest takie, no powiem delikatnie, olewające.
Tak, choć z drugiej strony to dopiero Kilka dni temu, zdaje się, P A P dotarł, a napisał o tym Business Insider, do informacji o programie ochrony ludności przygotowywanej przez państwo, która ma jakby wesprzeć samorządy w tych działaniach, ale to wszystko jest w powijakach, to są rzeczy obliczone na kolejnych pięć lat.
No pięć lat, kiedy ten program ochrony ludności ma być przygotowany, począwszy od etapu gminy przez powiaty, województwa, aż do programu krajowego, no to jest czas, który no tak naprawdę jest tylko na papierze. Bo my to zagrożenie możemy mieć, nie wiem, za tydzień, za dwa, za miesiąc albo jutro.
Albo jutro.
No więc,
Co, czego tu po, po raz kolejny odwołamy się do tej Hiszpanii, tak? Przecież no, nikt się nie spodziewał, że tak się wydarzy.
no oczywiście, no Hiszpania to był klasyczny przykład, kiedy zrobiło się gorąco e, i dosłownie i w cudzysłowiu, e, bo padły wszystkie instalacje elektryczne, tak? Nie było klimatyzacji, nie było dostępu do internetu, e, nie było dostępu do prądu, nie można było załadować komórki, nie można było przekazać informacji przede wszystkim mieszkańcom, gdzie mają pójść po wodę.
No właśnie. No właśnie. I tak do tej informacji, czyli w momencie, kiedy wybucha jakiś konflikt u nas, y, jesteśmy pozbawieni elektryczności w części albo w całości, to jak mamy się skontaktować y, z obywatelem? Jak?
No internet nie działa.
Internet nie działa, telewizja nie działa.
Nie możemy w telewizji ani w internecie umieścić informacji o tym, że punkt odbioru wody z beczkowozu będzie na ulicy takiej czy takiej.
Szczekaczki też długo nie pojeżdżą. Pojeżdżą do czasu, dopóki będą działały jakieś systemy rezerwowego zasilania na stacjach benzynowych.
No szczekaczki to można akumulatorem w samochodzie naładować, no bo samochód będzie jeździł i będzie opowiadał, tak?
No, dopóki będzie jeździł.
Dopóki będzie jeździł, oczywiście.
No właśnie o tym mówię.
No, blackout nie będzie trwał wieki.
Czy...
No w Hiszpanii to trwał w niektórych miejscach parę godzin, w niektórych miejscach no cały dzień, dwadzieścia cztery godziny, tak? U nas tego problemu na razie nie ma, ale trzeba się na niego przygotować, no bo jeżeli nie będzie prądu, no to po jakimś czasie przestanie być pompowana woda, tak? No bo generatory w wodociągach wytrzymają określony okres czasu i potem tej wody w kranach zabraknie.
Tak.
No więc mieszkańcy muszą wiedzieć, gdzie mogą się pojawić po wodę, która będzie przywieziona w beczkowozie.
Tak.
A tego na dziś nie wiedzą.
Zazdrośnie patrzę teraz na Czechów, którzy po poprzednim systemie nie pozbyli się tych szczekaczek przytwierdzonych do słupów ulicznych. Jest to jakaś yy, metoda.
Tak, tamten system, system jest jakąś, jakąś metodą zastępczą, która pozwala na przekazywanie informacji. Co prawda, e,
Ja nie wiem, jak to jest zasilane, bo to też jest... Yy,
nie wiem, to jest chyba na niskim napięciu, więc to zużycie prądu pewnie jest niewielkie, e, ale no trzeba pamiętać o tym, że u nas taki system próbuje się budować w oparciu o radio na baterię.
nie wiem. Mhm.
No bo mówi się, że w, ple, w plecakach ewakuacyjnych powinno być radio, które jest na, na baterię i zasilane właśnie z baterii i może podawać informacje na tych falach długich, czyli normalnie dostępnych w każdym radiu, czy na, na U K F-ie, ale to jest minimum, bo ja nie wiem, ile osób w tej chwili ma takie w domu radio na baterię.
Mhm. No ja też nie wiem.
Podejrzewam, że bardzo niewiele.
Mam natomiast wrażenie, że dużo bardziej niż państwo i jego struktury zaangażowały się w akcję chronienia ludności dyskonty, które zaproponowały już plecaki przetrwania, a w nich rozmaite rzeczy, które mogą być przydatne w sytuacjach kryzysowych, tak? Dobrze taki plecak mieć. Fajnie by było, gdyby państwo jeszcze powiedziało, słuchajcie, spakujcie sobie to, to i tamto, miejcie tyle i tyle jedzenia przygotowanego w razie W. Nic takiego na razie się nie dzieje.
To znaczy ja bym cofnął się do, do lat dziewięćdziesiątych, tej powodzi dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy pracowaliśmy nad dokumentach planistycznych wtedy przygotowanych, które mówiły o zasadach funkcjonowania obrony cywilnej. To wtedy były takie sytuacje, że tak naprawdę to te zapasy podstawowych środków z zakresu obrony cywilnej były już, no, delikatnie mówiąc, z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, nawet sześćdziesiątych, no ale coś było, tak?
Mhm.
Poza tym wtedy wójt, burmistrz czy prezydent miasta mógł wydawać decyzje, które w cudzysłowie mobilizowały e, mm, pracowników firm z wielu zakładów, gdzie były drużyny obrony cywilnej. Dzisiaj e, takich ćwiczeń nie ma i takich drużyn też nie ma. Powinno się do tego wrócić.
No w ogóle do planów takich e, regularnych ćwiczeń e, ewakuacyjnych, prawda? No ale to, to jest wszystko w totalnych powijakach. E, Państwo niby gwarantuje, że na sfinansowanie, nie wiem, budowy schronów, przystosowywania piwnic, tego typu rzeczy przekaże zero przecinek trzy procent P K D. Czy to nie jest za mało, czy to nie znowu nie będzie tak, że spadnie to na samorząd i
To będą duże pieniądze, na pewno duże pieniądze. Ja z tego co wiem, to e, mają być takie środki też wydzielone z K P O, więc tych pieniędzy podejrzewam, że będzie na tyle dużo, żeby samorządom pomóc w tym zakresie. Co prawda chyba w pierwszej kolejności będą one szły na ścianę wschodnią, na, tą, na, te, na te zęby broniące nas od strony wschodu, ale no w takich miastach na zachodzie Polski, tak jak Kamienna Góra, no powinno się też tego typu działania podjąć w celu no, zabezpieczenia ludności przede wszystkim. Pierwszy krok w mojej ocenie to jest inwentaryzacja dzisiejszych zasobów.
no właśnie.
Czyli czy mamy piwnice, czy mamy schrony, czy mamy miejsca ukrycia. Jeśli nie mamy, no to co możemy przeznaczyć, tak?
Mhm. Albo zbudować. No.
Albo zbudować. No jeżeli budujemy nowe budynki komunalne, tak, no to już na etapie projektowania powinno się zakładać, tak mnie się wydaje, zakładać odpowiednią nośność piwnic czy garaży podziemnych, żeby tam można było zro- zrobić miejsce ukrycia.
Faktycznie się schronić. No bo szczerze wątpię, że nasze zasoby, te komunalne, stare, nawet jeżeli posiadają piwnicę, czy to jest oby na pewno właściwe miejsce schronienia, żeby to nie było miejsce ostatniego spoczynku, tak? Osób u- u- uciekających, bo spod tych gruzów można już nie wyjść.
No więc tu jest ciężko będzie wyjść, no więc tutaj chyba podstawowym elementem takich piwnic będzie to, czy one mają dwa wyjścia.
No właśnie.
No ale tu jest kwestia też schronów, tak? Schrony muszą mieć określone warunki techniczne, wentylację, klimatyzację.
No właśnie z tą wentylacją, tak mi się teraz przypomniało, że mamy podziemia Arado, co prawda, ale to nie jest najlepszy pomysł na y, szukanie miejsca ukrycia y, na wypadek y, zagrożenia, bo no już w czasach końcówki wojny tam y, zdarzył się przykry wypadek, kiedy zostali tam spędzeni więźniowie, a oni po prostu nie przetrwali, bo tej wentylacji tam nie ma, więc to nie jest też dobry pomysł.
No tak, tam nie było.
Nie wiem, czy to można by było jakoś udrożnić, wentylację wykonać, nie mam pojęcia.
Być może, być może można by było wykonać wentylację, ale to już specjaliści powinni się tym zająć. Są bunkry czy, czy, czy szpitale, dawny szpital pod Górą Parkową, gdzie był to dawny szpital niemiecki jeszcze, zamkową, przepraszam, gdzie rzeczywiście było miejsce ukrycia, ale też trzeba było to zinwentaryzować, zobaczyć, czy można to wykorzystać.
Parkową czy zamkową? A to się nadaje, bo pan tam był w środku. To się nadaje?
O, ja to byłem w latach dziewięćdziesiątych i, i to było miejsce, gdzie można było coś takiego zlokalizować, oczywiście po remoncie, po, po określonych nakładach finansowych. Tak. Takich obiektów na terenie Kamiennej Góry jest trochę, no ale przede wszystkim budynki publiczne, które mają piwnice, nie wiem, Centrum Kultury na przykład. Trzeba było sprawdzić, czy te piwnice się do tego nadają.
Mhm.
No takich obiektów pewnie można by było trochę wytypować, ale przede wszystkim trzeba je zinwentaryzować, zobaczyć, czy one się do tego nadają, czy nie, a jeśli nie, no to zacząć myśleć o tym, gdzie te miejsca ukrycia dla mieszkańców powinny być zlokalizowane.
Tak. No i przede wszystkim jeszcze mówię, jeszcze raz, ćwiczenia, tak? Czyli cały system ostrzegania syren alarmowych, informacja.
Wiedza, informacja. Przede wszystkim informacja. Dzisiaj największym towarem, najdroższym towarem jest informacja. Mieszkańcy dostali do domów taką ulotkę z rozpisaniem, gdzie, jak, w jaki sposób jakie śmieci sortować.
Mhm.
No taka ulotka myślę, że powinna trafić do każdego mieszkania w Kamiennej Górze. Gdzie masz odebrać wodę, gdyby było brak prądu, gdzie możesz się pojawić, załadować komórkę. Taka jedna strona, którą każdy przeczyta, nawet siedząc w toalecie, i będzie przynajmniej ogólną wiedzę miał.
Zgadza się.
No bo jeżeli wrócimy do sytuacji blockoutu w Hiszpanii, no to tam w pewnych miastach nastąpiła panika, bo ludzie nie wiedzieli, co się dzieje, nie mieli informacji. No nawet taka prosta rzecz, że dzisiaj przestają działać wodociągi, gdzie mamy iść po wodę?
Skąd mamy wiedzieć, że ten beczkowóz przyjedzie na rynek, albo na ulicę Jeleniogórską, albo gdzieś tam? No napiszmy może na takiej ulotce, że w sytuacji braku wody beczkowozy będą podstawiane w określonych miejscach.
Tak.
Niech tych miejsc w mieście będzie sześć, siedem, osiem, tyle ile jest beczkowozów, ale żeby ludzie wiedzieli, że zawsze w sytuacji braku wody beczkowóz będzie podstawiony tu i tu, dokładnie w tym miejscu.
Beczkowóz będzie tam stał. I analogiczna sytuacja, jeżeli chodzi o jedzenie, leki i, i tego typu kwestie.
Dokładnie tak. I to są takie proste informacje, które w razie sytuacji kryzysowej mogą pomóc.
Ale jest jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Jak my mamy się zachowywać, jak my mamy się przygotować, jak nasze samorządy mają się przygotować na ewentualną falę mm, przybyszy naszych rodaków, na przykład ze wschodu. No, jest jakiś stopień prawdopodobieństwa, że konflikt może się rozpocząć. Jeśli się rozpocznie, to tam. Więc nasi rodacy będą uciekali ze wschodniej e, części kraju, pewnie też tutaj. I może się zdarzyć, że w którymś momencie będziemy mieli ogromną liczbę ludzi do zabezpieczenia, ale też naszych ludzi, tak? I
Władze lokalne mają zrobić plany ewakuacji zgodnie z tą nową ustawą o ochronie ludności i obronie cywilnej. Te plany ewakuacji mają sporządzić wójtowie, burmistrzowie, potem starostowie, potem wojewodowie i to ma być zbudowany na bazie tych oddolnych informacji lokalnych plan centralny. Z tym, że ja myślę, że u nas to będzie bardziej plan przyjęcia ewakuowanych, tak jak pani powiedziała, niż ewakuacji mieszkańców stąd.
tak.
No bo te ziemie raczej nie będą miejscem takiego widocznego ataku.
No to, to pewno nie będzie pierwszy plan.
Na pewno nie będzie pierwszy plan, więc pewnie my w razie czego będziemy musieli przyjmować uchodźców z ściany wschodniej, nazwijmy to w ten sposób. I teraz pytanie, gdzie ich rozlokować? W jaki sposób zapewnić im miejsca pobytu?
I schronienia.
No bo i schronienia, tak jest. No bo w pierwszym momencie podejrzewam, że może to być jak zawsze w naszym kraju ruch oddolny, tak? Że mieszkańcy zaczną przyjmować do siebie do domów. To jest najprostsze rozwiązanie. Tylko no to też na dłuższą metę nie ma szans.
Inną rzeczą jest finansowanie tego, tak? No, które póki co nie jest jeszcze jasno określone.
Na pewno będą środki z budżetu państwa i to duże.
A sam ten program ochrony ludności jest też jeszcze w powijakach, bo on jeszcze nie jest zaakceptowany w górze.
Tak, on nie jest zatwierdzony przez rząd, ale myślę, że ci, którzy zrobią to szybciej, przygotują się do tego, będą mieć większe szanse na pieniądze. A te pieniądze no, mogą być duże na takie rzeczy, tym bardziej, że zapisy ustawowe, z tego co ja pamiętam, mówią o tym, że państwo może pokrywać sto procent kosztów tego typu.
Mhm. Tak.
No ale żeby mogło pokryć sto procent kosztów, to musi wiedzieć, za co zapłaci.
Ja mam nadzieję, że nigdy nie będziemy musieli skorzystać z tego, ale dobrze, żebyśmy byli zabezpieczeni jednak.
No, przygotowanie do, do tego typu sytuacji jest chyba najważniejsze. Świadomość, wiedza, informacja, jaką mieszkańcy powinni mieć, no i świadomość władz, że mają określone czynności, obowiązki do wykonania, że muszą tych mieszkańców zabezpieczyć, ochronić i przygotować, oby tego nie było, jak pani powiedziała, przygotować na sytuacje kryzysowe.
Mam nadzieję, że jednak więcej niż cztery procent z nas znajdzie w razie W miejsce schronienia.
A ja mam nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji, to po pierwsze, a po drugie, że będziemy wiedzieli, gdzie mamy się udać po wodę i gdzie możemy załadować telefon, jeżeli nie będzie prądu i taki blockout jak w Hiszpanii nastąpi.
<laughs> Ja też oczywiście. I że ktoś do nas ze szczekaczki powie czasem jakieś ciepłe słowo.
Bo przez internet tego nie wyczytamy, bo go nie będzie wtedy.
Wtedy niestety nie. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Sponsorem tego odcinka była firma Minimax dwa zero, kultowe miejsce w nowej odsłonie.